Ta sałatka to prawdziwa wiosna na talerzu. Kolorowa, lekka i pełna świeżych składników, które od razu poprawią Ci humor. Szukasz pomysłu na szybką i pyszną przekąskę? Wiosenna sałatka z kurczakiem i szynką to strzał w dziesiątkę. Gotowi? Zaczynamy. Czego potrzebujesz? Filet z kurczaka, makaron, miks sałat, szynka wędzona, puszka ananasa, czerwona papryka, ogórek zielony, puszka kukurydzy, rodzynki sułtańskie, jogurt naturalny, majonez, sól i pieprz do smaku. Najpierw przygotowujemy mięso. Kurczaka kroimy w kostkę, doprawiamy solą, pieprzem i odrobiną słodkiej papryki. Podsmażamy na oliwie przez około pięć minut, aż będzie złocisty i soczysty. Poczuj ten apetyczny aromat, który zapowiada wyjątkowy smak. W międzyczasie gotujemy makaron al dente, zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Teraz czas na warzywa. Kroimy w kostkę czerwoną paprykę, ogórka oraz ananasa. Każdy kęs to eksplozja świeżości i kolorów. Szynkę również kroimy w drobne paski lub kostkę, jak wolisz. Nie zapominamy o kukurydzy, która doda sałatce słodkiego akcentu. Na dużym talerzu łączymy miks sałat, ugotowany makaron, tak od serca, kurczaka, pysznego i soczystego, szynkę, delikatnie wędzoną, warzywa, chrupiące i pełne świeżości, kukurydzę, słodką i aromatyczną oraz rodzynki. Teraz czas na sos. Do miseczki dodajemy dwie łyżki jogurtu naturalnego i jedną łyżkę majonezu. Doprawiamy solą oraz pieprzem i dokładnie mieszamy. Gotowy sos fantazyjnie wlewamy do sałatki. Gotowe. Ta sałatka smakuje najlepiej, gdy chwilę postoi w lodówce, by smaki się przegryzły. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw kciuk w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych pysznych inspiracji. Smacznego i do zobaczenia w następnym odcinku.